Tymoteusz Kuciemba jest 18-letnim, utalentowanym mieszkańcem Polic. Od 2 lat pełni funkcję głównego organisty w parafii pod wezwaniem świętego Kazimierza. Jego największą pasją jest muzyka. W grudniu wziął udział w konkursie zorganizowanym przez Polskie Stowarzyszenie Animatorów Kultury Kulturalny Koneser we Wrocławiu pod nazwą Lubię wracać tam.
Konkurs odbył się w trzech etapach: online, na żywo z warsztatami oraz finał z występem solistów z orkiestrą i chórem na scenie sali koncertowej Radia Wrocław 10 grudnia, na którym miałem wielką przyjemność wystąpić.
Tymoteusz jest wdzięczny rodzicom i nauczycielom, którzy pomagają mu w realizacji planów i w przygotowaniach do występów. Mimo że tym razem nie zdobył żadnej nagrody, to otrzymał złoty bilet i kwalifikację do przyszłorocznego konkursu. Swoją przyszłość wiąże z muzyką.
Wysłałem zgłoszenie do The Voice of Poland, no bez rezultatu, ale nie zamierzam się poddać i będę próbował dalej. Ale tak jak mówię, ten występ we Wrocławiu to było dla mnie jakieś przełomowe wydarzenie, bo pierwszy raz miałem okazję na takiej dużej scenie z orkiestrą i chórem dla w sumie około 450 osób wystąpić.
Tymoteusz uczęszcza do trzeciej klasy liceum w Zespole Państwowych Szkół Muzycznych drugiego stopnia imienia Feliksa Nowowiejskiego w Szczecinie. Jest bardzo uzdolniony i pracowity. Oprócz tego, że śpiewa, komponuje i pisze teksty piosenek, to gra na fortepianie, gitarze, akordeonie i organach. Lubi także sport i gotowanie.
Skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan. Skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan.
W każdą niedzielę Tymoteusz śpiewa podczas mszy świętej, natomiast w soboty ćwiczy śpiew liturgiczny w zespole kościelnym. Najbliższy występ dziecięcej scholki odbędzie się 21 stycznia o godzinie 17 w parafii pod wezwaniem świętego Kazimierza w Policach. Będzie to wspólne kolędowanie, w którym mogą wziąć udział mieszkańcy.